Zaraz jak on przyniósł, opowiedział tą historię, myśmy sobie, ale który pan z Lotto? Ten taki, co od za, ten Gandalf szary? Ten taki showman, witam bardzo serdecznie w kolejnym losowaniu lotka. I ta
Nie, on nie ma takiego, ma taki właśnie, troszkę ma takiego witam serdecznie, taki jest, wiesz.
komisja gier liczbowych, widzieliście ich?
<laughs> To są mistrzowie, słuchajcie.
My mamy teorię, że oni nie żyją.
Tak. I oni są na sznurkach, wiecie, o co chodzi.
Tak.
Dawaj, dawaj, no.
Bo oni nigdy nic nie mówią, tylko się kłaniają. I teraz wyobraźcie sobie, że tak, bo on jest w robocie, on przychodzi do domu i żona się pyta na przykład, no jak było w pracy?
On mówi, że nadgodziny dzisiaj miałem, musiałem dwa razy się ukłonić. Kurde. Dobrze, ale wracając do co?
Nie no, reasumując, chodzi o tego drugiego faceta, takiego szatyna.
Aha, do pana z Lotto.
Ty jesteś do niego podobny, tak tego, co mu do herbaty czegoś dosypują, kojarzycie go na pewno.
Gdzie? Przypominam tego świra. Witam serdecznie, komora losująca, pełna już jest piłeczek, trzymam kciuki, ha, ha, ha. Bęben losujący pełny. Sądząc po gabarytach, to multilotek.
Ale w środku dwie kuleczki, możesz jechać, nie? Nie, przepraszam, to było.